Jeżeli Fundusz Sołecki zapla-, zaplanował dwadzieścia pięć tysięcy, sądzę, że bardziej będzie uzasadnione, jeśli w stosownym czasie, gdy będziemy mieli już to zaplanowane i wykosztorysowane, przedłożyć radnym ewentualnie propozycję zwiększenia tego zadania. Natomiast w tym momencie nie mamy tego po-, po-, oszacowane. No, tu, tu są rzeczy, które muszę dzisiaj kupować, tak? No, musielibyśmy również ten barwnik kupować tak częściowo, nie wiadomo na ile, tak? Czy kupić obrzeża, na obrzeża zresztą by zabrakło, bo obrzeże kosztuje około dziesięć złotych, w związku z tym trzysta dwadzieścia metrów daje już trzydzieści dwa tysiące, w związku z tym tym bardziej ta kwota wnioskowana nie będzie wystarczająca. E, W związku z tym ja jednak bym, e, prosił radnych jednak chyba nie przyjęcie tego wniosku w tym roku i ewentualnie rozważenie, e, możliwości zwiększenia kwoty na fundusz, dołożenia do Funduszu Sołeckiego w roku przyszłym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, tutaj pan Andrzej jako pierwszy się zgłosił, to proszę.
Nie rozumiem, panie burmistrzu, dlaczego pan wprowadza radnych i sołtysów w błąd. Według mnie trzysta dwadzieścia razy dziesięć to jest trzy tysiące dwieście. A pan mówi, że to jest trzydzieści dwa tysiące. No chyba że pan chciał...
Panie, panie Andrzeju, przepraszam, przepraszam, panie Andrzeju, przepraszam.
trzysta dwadzieścia metrów.
Proszę nie zakłócać wprowadzania kogoś w błąd, niech pan swoją opinię wyraża, ale
Można
Nie, nie, ja...
bardzo proszę bez sugestii, prowadźmy ten porządek obrad tak jak należy.
To nie to...
Proszę, niech pan kontynuuje.
Ale ja tak pro-, ja tak prowadzę. trzysta dwadzieścia metrów razy dziesięć to jest trzy tysiące dwieście, a pan burmistrz powiedział, że obrzeża same będą kosztowały trzydzieści dwa tysiące. Coś ja pomyliłem?
To ja się może przejęzyczyłem.
No to proszę sprostować. Jeżeli chodzi o, o to, co pan mówi, że może w przyszłym roku, możemy teraz. Pan, pan mówi, że nie ma szacunku. Projektu na to nie trzeba, to jest modernizacja chodnika. Rozmawiałem z, z pracownikami z urzędu, niepotrzebny jest projekt. Szacunek przed chwilą przedstawiłem. dwieście czterdzieści metrów kwadratowych kostki, trzysta dwadzieścia metrów bie-, bieżących obrzeży. W związku z tym, y, i wnioskuję w dalszym ciągu o, o tą kwotę. Proszę, proszę, to składam jako wniosek formalny o wprowadzenie tej zmiany, a radnych proszę o przychylenie się do mojego wniosku. Dziękuję.
Oczywiście, zaraz poddam pod głosowanie. Proszę jeszcze pan Adam Alasiewicz.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni. Chciałem tylko jedną rzecz zauważyć, nie wiem, czy Państwo też zauważyliście tą rzecz. W projekcie budżetu, który dostaliśmy przed świętami, są, jest ta tabelka w załączniku dotycząca kwoty długu. I ta kwota długu w dwa tysiące siedemnastym była na poziomie osiemnastu milionów siedemset, potem maksymalnie rosła do, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym do poziomu dwudziestu trzech milionów. Natomiast w tym projekcie budżetu, który dostaliśmy dzisiaj przed sesją, ta kwota wzrasta do dwudziestu sześciu milionów sześćset, a mamy jeszcze podaną tutaj z dwa tysiące szesnastego, gdzie kwota długu była szesnaście dziewięćset. No to jest prawie dziesięć milionów złotych. Takie są prognozy i kurczę, wydaje mi się, że w złym kierunku idziemy. Ja wiem, że inwestycje są ważne, ale no, zadłużanie się chyba też nie jest dobrym pomysłem. Sytuacja gospodarcza jest niepewna. Ja bym jednak tutaj troszeczkę zastanowił się, czy to jest dobry kierunek, w którym podążamy.
Dziękuję bardzo. Proszę pan burmistrz jeszcze.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, oczywiście tutaj moje przejęzyczenie, jeśli chodzi o wyliczenie kosztów obrzeży, natomiast no, pytanie dotyczy W P F u, które Pan zadał, a jeszcze nie jesteśmy w tym punkcie procedowania, to po pierwsze, bo są zmiany w budżecie w tej chwili, więc no, powiem tak, jeśli miałbym ogólnie się odnieść do budżetu i do naszych planów. Państwo oczekują inwestycji. Jak widać, każdy chce tych inwestycji i jak zostało już na samym początku tej kadencji powiedziane, że nie mamy w ogóle wolnych środków, w których możemy te inwestycje realizować i Państwo świadomie podjęli uchwałę o zwiększeniu ilości przecież emisji obligacji o dodatkowe trzynaście milionów dwieście, które między innymi miało świadczy-, miało być przeznaczone na częściowe pokrywanie już tych poprzednich edycji obligacji, a w konsekwencji finansowanie kolejnych inwestycji. Więc to od Państwa radnych zależy. Jeżeli uznajecie, że chcemy spłacać istniejące zadłużenie, to taki budżet należałoby uchwalić, a więc nie podejmować żadnych działań inwestycyjnych w przyszłych latach, abyśmy ewentualne nadwyżki przeznaczali na obniżanie długu. Ale to jest Państwa radnych decyzja. Tylko przypomnę, że to nie w tym punkcie powinniśmy na ten temat dyskutować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz może, czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę, pan Marcin.
Panie Przewodniczący, Szanowni Goście. Chciałem się odnieść do wniosku pana Bednarczyka. Wniosek jak najbardziej słuszny, jednak prosiłbym jednak o zmianę źródła finansowania, bo biurowiec, skoro podejmujemy już kroki w celu przeniesienia biblioteki tam, no wymaga modernizacji, zwłaszcza instalacji P P O S, no jest to niezbędne. Już tu pani sekretarz zdobyła dodatkowe środki, bardzo dziękujemy, ze starostwa, dwadzieścia tysięcy dodatkowe na modernizację, także chciałbym zostawić jednak tą inwestycję, a prosiłbym o wskazanie innego źródła finansowania na chodnik w Babinie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i może tutaj już zamkniemy tą tematykę i może przystąpimy do kroku może trzech głosowania wniosku pana Andrzeja Bednarczyka o wprowadzenie, o wprowadzenie dodatkowych do, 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 o, kto jest za przyjęciem o wprowadzenie wniosku o no tutaj dodatkowego punktu przez pana Andrzeja radnego Bednarczyka o przeznaczenie środków na kostkę w miejscowości Babin. Kto jest za przyjęciem wniosku pana Andrzeja Bednarczyka?
Dwa za.
Kto jest przeciw?
Trzy, trzynaście.
Kto się wstrzymał?
Przepraszam, czyli właśnie dwanaście.
Stwierdzam, że wniosek został odrzucony większością głosów i teraz może poddam pod głosowanie. Teraz y, y, czekaj, może całość uchwały. Całą uchwałę poddam pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem y, uchwały dotyczącej projektu uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Bełżyce na dwa tysiące dziewiętnasty rok?
No.
Kto jest przeciw? Kto, kto się wstrzymał?
Jeden. Trzy.
Stwierdzam, że uchwała przeszła większością głosów. Zamykamy punkt szósty. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, zmiany w wieloletniej prognozie finansowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok dotyczą aktualizacji dochodów i wydatków i nic więcej nie jest tam zmieniane, więc sama aktualizacja zgodnie z projektem uchwały na dzień trzydziestego grudnia jest, są wprowadzone dochody i wydatki do wieloletniej prognozy finansowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o przedstawienie opinii przez komisję.
Komisja pozytywnie przyjęła projekt uchwały w sprawie W P.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? W takim razie poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Kto jest za?
dziesięć.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Cztery.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok została przyjęta większością głosów. Zamykamy punkt siódmy. Przechodzimy do punktu ósmego. Projekt uchwały w sprawie uchwały budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok. Proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Projekt uchwały y, macie Państwo i w materiałach wyświetlony, ale ja tak y, powiem tak. Od czasu momentu projektu i komisji, na której y, omawialiśmy budżet na dwa tysiące dwudziesty rok, y, nie, nie zaszły żadne zmiany w tym budżecie, y, który, który był y, przedstawiony Państwu. Ponadto mam... Aha, bo to wyłączyłam. Dobrze. E, Przedstawię Państwu może pokrótce, bo macie Państwo opinię, trzy opinie R I O do budżetu. E, Uchwała składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie w sprawie opinii o przedłożonym projekcie uchwały budżetowej Gminy Bełżyce na dwa tysiące dwudziesty rok. Na podstawie artykułu dziewiętnaście ustęp dwa w związku z artykułem trzynaście punkt trzy ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o Regionalnych Izbach Obrachunkowych oraz w związku z artykułem dwieście trzydzieści osiem ustęp jeden punkt dwa ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o finansach publicznych. Po analizie zarządzenia numer osiemdziesiąt siedem przez dziewiętnaście burmistrza Bełżyc z dnia piętnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie projektu budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie w składzie Mirosław Wydrych przewodniczący, Urszula Tkaczuk członek, Joanna Janik członek wydaje opinię pozytywną o projekcie uchwały budżetowej gminy Bełżyce na dwa tysiące dwudziesty rok. E, Druga opinia dotyczy <clears throat> w, w sprawie opinii o możliwości sfinansowania deficytu przedstawionego w projekcie uchwały budżetowej gminy Bełżyce na dwa tysiące dwudziesty rok. Wydaje opinię pozytywną o możliwości sfinansowania planowanego deficytu przewidzianego w projekcie uchwały budżetowej gminy Bełżyce na dwa tysiące dwudziesty rok. I tak przedstawię Państwu zgodnie z uchwałą i kwoty planowanych dochodów gminy dwa, na dwa tysiące dwudziesty rok wynoszą pięćdziesiąt dziewięć milionów trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy, z czego dochody bieżące to kwota pięćdziesiąt cztery miliony pięćset pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset dwadzieścia pięć złotych siedemdziesiąt cztery i dochody majątkowe w kwocie cztery miliony osiemset dwadzieścia cztery tysiące osiemset czterdzieści pięć złotych siedemnaście groszy.
Dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie siedemnaście milionów pięćset dwadzieścia pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem złotych. Dotacje celowe na zadania realizowane w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie sto osiemdziesiąt jeden tysięcy czterysta osiemdziesiąt złotych. Dochody z tytułu wydawania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych w kwocie dwieście dwadzieścia trzy tysiące złotych. Dochody z tytułu opłat i kar za korzystanie ze środowiska w kwocie trzydzieści sześć tysięcy. Dochody z tytułu opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi w kwocie milion czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. <clears throat> Określa się łączną kwotę planowanych wydatków budżetu gminy w kwocie sześćdziesiąt milionów dziewięćset osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy, z tego wydatki bieżące to pięćdziesiąt cztery miliony trzysta trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt siedem groszy i wydatki majątkowe w kwocie sześć milionów pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć złotych i cztery grosze, zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Wydatki na zadania w zakresie administracji rządowej i inne zadania zlecone gminie ustawami w kwocie siedemnaście milionów pięćset dwadzieścia pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem złotych. Wydatki na zadania realizowane w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie sto czterdzieści tysięcy. Wydatki na realizację zadań określonych w programie profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w kwocie dwieście jedenaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt trzy grosze. Wydatki na realizację zadań określonych w programie przeciwdziałania narkomanii w kwocie dwunastu tysięcy. Wydatki na ochronę środowiska i gospodarki wodnej w kwocie trzydzieści sześć tysięcy. Wydatki na realizację zadań związanych z funkcjonowaniem systemu gospodarowania odpadami komunalnymi w kwocie milion czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Kwota planowanego deficytu określa się w wysokości miliona pięciuset trzydziestu jeden tysięcy. Źródłem pokrycia deficytu są przychody określone w załączniku numer trzy do uchwały. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów budżetu gminy w kwocie dwa miliony sześćset trzydzieści jeden tysięcy. Określa się łączną kwotę planowanych rozchodów budżetu gminy w kwocie milion sto. Przychody i rozchody budżetu sklasyfikowane według paragrafów określonych źródeł przychodów i, roz-, i rodzaju rozchodów zestawione zostały w załączniku numer trzy do uchwały.
W budżecie gminy tworzy się rezerwy ogólną w kwocie sto osiemdziesiąt tysięcy, celową w kwocie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy z przeznaczeniem na realizację zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego w kwocie stu sześćdziesięciu tysięcy w dziale siedemset pięćdziesiąt cztery, rozdziale siedemset pięćdziesiąt cztery dwadzieścia jeden zarządzanie kryzysowe. Nieprzewidziane zdarzenia losowe w kwocie piętnastu tysięcy w dziale osiemset pięćdziesiąt dwa czternaście, czyli pomoc społeczna, zasiłki i pomoc w naturze oraz składki na ubezpieczenia emerytalne i rentowe. Zestawienie planowanych kwot dotacji udzielonych z budżetu gminy określa załącznik numer cztery. Określa się wydatki na zadania inwestycyjne zgodnie z załącznikiem numer pięć. Wydatki na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej zgodnie z załącznikiem numer dziewięć. Określa się plan przychodów Samorządowego Zakładu Budżetowego w kwocie pięć milionów sześćset dwadzieścia tysięcy, w tym dotacja z budżetu gminy w kwocie siedmiuset tysięcy oraz plan kosztów w kwocie pięć milionów sześćset dwadzieścia tysięcy zgodnie z załącznikiem numer sześć. Określa się plan dochodów rachunków dochodów jednostek budżetowych prowadzących działalność określoną w ustawie o systemie oświaty w łącznej kwocie sześciuset dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy stu sześciu złotych oraz wydatków nimi finansowanych w łącznej kwocie sześćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sto sześć złotych zgodnie z załącznikiem numer siedem do uchwały. Wyodrębnia się w budżecie gminy środki stanowiące Fundusz Sołecki w podziale na sołectwa w łącznej kwocie pięciuset trzynastu tysięcy siedemdziesięciu dwóch złotych sześćdziesięciu dwóch groszy zgodnie z załącznikiem numer osiem. Limit zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek oraz emitowanych papierów wartościowych nie może przekroczyć kwoty siedem milionów złotych. Upoważnia się burmistrza Bełżyc do zaciągania kredytów i pożyczek oraz emitowania papierów wartościowych na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetowego gminy, który maksymalną wysokość ustala się w kwocie dwóch milionów. Jest to kwota niezmienna, yy, tak jak było w poprzednim budżecie. Upoważnia się burmistrza Bełżyc do zaciągania kredytów i pożyczek oraz emitowania papierów wartościowych w wysokości określonej w załączniku numer trzy. Upoważnia się burmistrza Bełżyc do dokonywania zmian w planie wydatków w ramach działów klasyfikacji budżetowej. Upoważnia się burmistrza Bełżyc do przekazywania uprawnień do dokonywania przeniesień planowanych wydatków w ramach działów klasyfikacji budżetowej innych, innym jednostkom organizacyjnym gminy z wyjątkiem przeniesień wydatków na wynagrodzenia i pochodne od wynagrodzeń.
Upoważnia się burmistrza Bełżyc do lokowania wolnych środków budżetowych na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu gminy. Upoważnia się burmistrza Bełżyc do dokonywania zmian w planie dochodów i wydatków związanych ze zmianą kwot lub uzyskaniem płatności przekazywanych z budżetu środków europejskich, o ile zmiany te nie pogorszą wyniku budżetu. Zmianami w realizacji przedsięwzięć finansowa- przedsięwzięcia finansowanego z udziałem środków europejskich albo środków pochodzących ze źródeł zagranicznych niepodlegających zwrotowi, nie pochodzących z budżetu Unii Europejskiej, o ile zmiany te nie pogorszą wyniku budżetu. Zwrotem płatności otrzymanych z budżetu środków europejskich. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Bełżyc. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz jeszcze, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałem tylko odnieść się do załącznika numer pięć tego projektu, projektu budżetu, oczywiście projektu uchwały, ale on określa oczywiście nasze planowane zamierzenia inwestycyjne. O tym, co już wcześniej zostało powiedziane, sytuacja finansowa nasza nie jest jakaś tam szczególnie różowa. W związku z tym, jeżeli Państwo przeanalizują ten załącznik, jeżeli ewentualnie możemy nawet, nie wiem, czy możemy go wyświetlić, chyba nie, ale to ja Państwu tylko zwrócę uwagę. Prawie we wszystkich zadaniach nasze inwestycje są rzędu Funduszu Sołeckiego, a więc tam, gdzie fundusze sołeckie zostały wskazane, to w zasadzie te środki zostały wpisane w tenże fundusz inwestycyjny, natomiast czasami zaokrąglone do pełnych dziesięciu tysięcy, aby było z tego zadanie inwestycyjne. Z zadań, które są o większej wartości, które, które należałoby zwrócić uwagę, to jest oczywiście przede wszystkim rewitalizacja obszaru miejskiego Bełżyce Centrum, a więc realizacja tego projektu, który, który już jest rozpoczęty i w tej chwili jest realizowany na stadionie. I to, co Państwu mówiłem, oczywiście po nowym roku zamierzamy ogłosić przetarg na drugą część, ale już wiemy na podstawie obecnych szacunków, że kwota na pewno przekroczy bardzo wyraźnie pierwotne kosztorysy, które były złożone do tego projektu rewitalizacyjnego, a oczywiście tam nie ma możliwości pozyskania dodatkowych środków finansowych, więc będziemy mieli na pewno dylemat, jak sobie poradzić z drugim etapem rewitalizacji. Z takich dwóch większych jeszcze oczywiście kwot mamy wpisane drogi, przebudowę dróg powiatowych, które realizujemy razem z powiatem lubelskim. Są to te ciągi komunikacyjne, które zostały wpisane do Funduszu Dróg Samorządowych i uzyskały jeden już na pewno dofinansowanie, drugi jest w tej chwili, lista jest u premiera. W związku z tym jest to budowa drogi w kolonii Chmielnik, tak mówiąc w skrócie, oraz przebudowa całego ciągu drogowego przez ulicę Kościuszkę, Kościuszki i Krężnica. To są tutaj dwie kwoty, zresztą jak widać nie są znaczącej wielkości, bo jest to, są to inwestycje etapowane i będą realizowane płatności również jeszcze w roku kolejnym. I chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że też jedna rzecz, która jest taka dodatkowo zwiększona, zwiększony budżet, jest to jedna z dróg gminnych, a więc dwie drogi nawet tam krzyżujące się ze sobą w Matczynie. Jest to droga, którą planujemy złożyć do Funduszu Dróg Samorządowych o dofinansowanie. Natomiast wybór tej drogi ma związek również z tym, że mieszkańcy, którzy mieszkają przy tej drodze, zadeklarowali na dzień dzisiejszy wkład własny, który chcą przeznaczyć na realizację tego zadania. No i obecnie jest to kwota dwadzieścia sześć tysięcy pięćset złotych. W związku z tym ona pokryje, jeśli byśmy uzyskali dofinansowanie z fondu, pokryje znaczącą część.